Cześć, z tej strony Miśka z kanału Spokojnie, to tylko matma. W tym filmie pokażę Ci, jak dodać do siebie dwa wielomiany. No to zaczynamy. Dane są wielomiany, od razu je przepiszę. W od x to się równa dwa x do piątej, odjąć trzy x do trzeciej, odjąć pięć x i wielomian p od x minus trzy x do piątej, dodać x do trzeciej, odjąć cztery x i dodać jeden. Mamy wyznaczyć wielomian q od x oraz określić jego stopień, jeśli, no i w podpunkcie a wielomian q od x jest zdefiniowany następująco. Q od x to się równa w od x dodać p od x, czyli tak naprawdę musimy obliczyć sumę dwóch wielomianów. I robimy to w taki sposób, że ten symbol w od x zastępujemy wzorem wielomianu w od x, natomiast ten symbol p od x zastępujemy wzorem wielomianu p od x. No to zaczynamy. Mamy q od x to się równa i zamiast w od x zapisuję to, co podkreśliłam na żółto, czyli będzie dwa x do piątej odjąć trzy x do trzeciej odjąć pięć x, dodać, może tutaj podkreślę to w ten sposób, no i przepisuję wielomian p od x. Tylko zaczynam od minus trzy x do piątej, a ponieważ nie mogę mieć plusa i minusa obok siebie, to albo ten wyraz zapisuję w nawiasie, albo od razu mogłabym to zapisać jako minus trzy x do piątej. Wybieram na razie tą pierwszą opcję. No i przepisuję dalej. Dodać x do trzeciej, odjąć cztery x i dodać jeden. Podkreślę jeszcze na niebiesko, żeby to było bardziej czytelne. No i teraz wykonuję dodawanie, czyli redukuję wyrazy podobne. Tu mam dwa x do piątej, tu mam minus trzy x do piątej, tu jest minus trzy x do trzeciej i x do trzeciej. Tu mam wyrażenia z x, no i na końcu jest jedynka. No to zliczamy. dwa x do piątej odjąć trzy x do piątej da mi minus x do piątej. Następnie minus trzy x do trzeciej dodać x do trzeciej to będą minus dwa x do trzeciej. Później minus pięć x odjąć cztery x da minus dziewięć x. No i na końcu dodaję jeden. Wielomian mam już uporządkowany. Wyrazy podobne są dodane. Określam tylko jeszcze jego stopień, czyli stopień wielomianu Q będzie się równał pięć. No to teraz jeszcze mam podpunkt B. W podpunkcie B wielomian Q od x jest zdefiniowany następująco. trzy w od x dodać dwa p od x. I postępuję podobnie, czyli symbol w od x zastępuję całym wzorem wielomianu w od x, a symbol p od x zastępuję całym wzorem wielomianu p od x. Tą trójkę i dwójkę przepisuję. I ten zapis oznacza, że wielomian w od x będę mnożyła trzy razy, czyli każdy wyraz tego wielomianu będę mnożyła przez trójkę, a tutaj każdy wyraz tego wielomianu będę mnożyła przez dwójkę. Mamy tak, q od x to się równa trzy i tutaj już muszę otworzyć nawias i przepisuję wielomian w od x, czyli dwa x do piątej odjąć trzy x do trzeciej, odjąć pięć x, potem mam plus dwa i znowu otwieram nawias i w nawiasie przepisuję wielomian p od x, czyli będzie minus trzy x do piątej, dodać x do trzeciej, odjąć cztery x, dodać jeden. Żeby to było czytelniejsze, to jeszcze zakreślę ten wielomian na żółto, a ten na niebiesko. No i teraz przechodzę do mnożenia, czyli nasze q od x to będzie trzy razy dwa x do piątej, no to jest sześć x do piątej, trzy razy minus trzy x do trzeciej to minus dziewięć x do trzeciej, trzy razy minus pięć x to będzie minus piętnaście x, dwa razy minus trzy x do piątej to minus sześć x do piątej, dwa razy x do trzeciej to będzie plus dwa x do trzeciej, dwa razy minus cztery to minus osiem x i dwa razy jeden to dwa. Ok, mam przemnożone, to teraz redukuję wyrazy podobne, więc tak, tu mam x do piątej, tu mam x do trzeciej, tu mam wyrazy z x, no i na końcu jest dwójeczka, więc będę miała tak, q od x to się równa sześć x do piątej, odjąć sześć x do piątej, te dwa wyrazy się zredukują, czyli x do piątej nie będziemy mieć. Mamy teraz minus dziewięć x do trzeciej dodać dwa x do trzeciej da nam minus siedem x do trzeciej, bo skoro x do piątej się zredukowały, no to tego w ogóle nie zapisuję. Minus piętnaście x odjąć osiem x to będzie minus dwadzieścia trzy x, jeżeli dobrze liczę. I na końcu jeszcze będę miała plus dwa. Ok, no i tutaj ten wielomian będzie stopnia trzeciego, bo x do piątej się zredukowały. Czyli zapisuję stopień wielomianu Q to będzie trzy.